Kosztuje.
Cały czas trwa proces Jerzego Owsiaka przed sądem w Złotoryi. Oponentem szefa orkiestry jest bloger Piotr Wielgucki. Owsiak już został uznany winnym znieważenia i pomówienia, zaprzecza jednak, jakoby dokonywał manipulacji finansowych.
Te spekulacje o tych pieniądzach, które gdzieś tam pomykają y, przy okazji fundacji, no są po prostu nieżywe. No to jest, y, nie można tego czegoś takiego zrobić. To nie jest dziki kraj w Polsce, ani żadne dzikie systemy, które pozwalają na to, aby tymi pieniędzmi na prawo, na lewo przekładać je z miejsca na miejsce.
Na dzisiejszej konferencji Owsiaka nie zabrakło odniesień do polityki.
Polska nie jest w ruinie i nigdy nie była w ruinie.
Szef orkiestry zapewniał też, że cieszy się poparciem księży.
dwadzieścia pięć lat temu była w ruinie, bo wyglądała ponuro i życzę, by przyszła niedziela była wielkim sukcesem. Z całego serca daj ludziom odrobinę nadziei w tym ponurym czasie. Rok temu pisałem i wiem, że przeczytałeś. Obyś teraz też wiedział, że ciebie wspiera prosty ksiądz Mirek. Tak napisał.
A sami politycy, co nie jest zaskoczeniem, są w sprawie działalności Owsiaka podzieleni.
Na czym to polega? Ale po raz pierwszy usystematyzowaliśmy to.
Przeliczanie złotówki na złotówki e, może się odbywać w biznesie, ale w działalności charytatywnej pierwszy raz e, z tym się spotykam.
Obywatele mają prawo do wiedzy o finansach, o tym zapleczu finansowym. A więc niech się Jerzy Owsiak nie obraża, jak go dziennikarze pytają.
Z tym, jak wiemy, bywało jednak różnie.
Bardzo proszę, proszę tego pana na chwilę stąd wziąć, bo przeszkadza nam pan.
Pytanie. Bardzo prosimy, pytanie. Bardzo tak. Prosimy, prosimy.
Jeżeli gdziekolwiek spotkacie telewizję Republikę, gońcie, gońcie dziadygów.
Finał tegorocznej orkiestry odbędzie się dziesiątego stycznia. Trzy dni później Owsiak ma stanąć przed sądem rejonowym w Złotoryi. Być może to właśnie sąd rozstrzygnie o przyszłości imprezy Jerzego Owsiaka. Karol Jałtuszewski, Telewizja Republika.